Dear Santa, tell him I'm still holding on. No need for diamonds, a trip somewhere in the warm. Oh, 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 I know that mistakes don't melt like the snow. But if there's magic, let the North Winds tell him so. 'Cause I can only wait and pray that hope will call me. Realize he's awful lonely. The only gift that means something to me.
Yy, mamo?
What?
Chodź.
Co się stało? Zostawił elfa.
Są tajemnicze buty. Może on kiedyś jeszcze wróci.
Może spróbujemy delikatnie wziąć tą kartkę, co?
O, nie, żeby nie przewrócić. Chyba wiemy, że nie trzeba go dotykać.
Nie wiem, czekaj, może tak z tyłu. O nie.
On siedzi na saniach.
To może jakieś zadanie. Co to za zadanie?
Dzisiaj pokoloruj świat, świat,
Świąteczny?
świąteczny obraz. Tak.
To byśmy musieli coś dzisiaj wydrukować, pokolorować.
No, Elfie, miałeś rację. Miałeś rację, Elfie.
No. Może zróbmy tak, czekaj, ja go przytrzymam delikatnie, bardzo delikatnie, żeby można było wyciągnąć list.
To takie delikatne.
O! Trzymaj. Przeczytać ci, czy przeczytasz sobie sam? Po polsku jest.
Nie.
Przeczytać?
Tak.
No dobra. Witaj, Nikolasku. Słyszałam, że czekałeś na mnie... Na... Że czekałeś na mnie. Mikołaj wziął twój list, a w zamian zostawił kalendarz adwentowy, o jakim marzyłeś, oraz mnie, elfa psotnika, abym sprawdzał każdego dnia, czy jesteś grzeczny, czy słuchasz i pomagasz. Pamiętaj, że to od ciebie zależy, czy, czy zostanę i czy Mikołaj zaakceptuje twój list i doda na listę grzeczny, grzecznych dzieci. Będę miał dla ciebie za, mm, zadania, ale nie martw się, dla twojej rodziny też... Też. Kropka. <laughs> Fajnie by było, jakbyśmy zostali i bawili się razem. P S. Nazywam się Jodłek. Zaczynamy od dzisiaj. Buziaki Jodłek.
On jest jodłek.
Jodłek jest.
A tam e, chyba nie powiedział słowa jego nazwy, tak?
Chyba nie, nie pamiętam już.
Dlatego już nie pamiętamy.
Ale super.
Moment, czy tu kalendarz?
No, pisze, że zostawił kalendarz adwentowy, o jakim marzyłeś, oraz mnie, elfa psotnika.
Sitting by the fire, feeling oh so fine on this holy night. The Spirit guides us. All the stars, they shine on this lovely night. We light up the world, forget our troubles for a moment. And every stranger is a friend, so let them join in. 'Cause when joy fills the air, you already know it's Christmas. Love beyond compare. It's Christmas time. 'Cause when joy fills the air, you already know it's Christmas.
Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam w pierwszym vlogmasie na moim kanale, pierwszym vlogmasie w dwa tysiące dwudziestym piątym roku i zaczynamy od elfa. Dzisiaj z rana eee, Niko wstał i od razu poszedł zobaczyć, czy Mikołaj zjadł ciasteczka, czy Mikołaj wypił mleko i zabrał list, który wczoraj do niego pisał. Tak, zabrane jest wszystko. Zostawiony został, zostawiony został, zostawiony był elf, zostawiony jest elf, list od elfa, zadanie na dzisiaj i kalendarz adwentowy, ślady oczywiście musiały też być, także Niko mega zadowolony i ja też.
Love beyond compare. It's Christmas time. Oh, what a blissful sight. We're singing heartfelt carols in the night. Warm embrace, the spirits bright. Where family and friends unite. We light up.
Nikosia dwa. O, oczywiście musiał roztargać chłopak.
No, przypadkowo.
Przez przypadek otworzyłam gdzieś, otworzona została dziesiątka, ale to przez przypadek, nie, nie, nie patrzymy co w środku. Tak wygląda kalendarz adwentowy Nikosia.
No, wygląda, to jest taki domek, w którym...
It.
To jest taki domek, w którym są wszystkie rodzaje.
Dobra, dawaj, gdzie jest jedynka?
Jedynka znaleziona.
Co to jest?
Kurde.
Co to jest?
To jest Alex!
Ale, no to dawaj, składaj Aleksa.
<laughs> Jest taki.
To jest Alex. Ona ma taki... Ona ma taki strój creepera, ale super.
Mhm.
Taki, taki K.
Świątecznego creepera ma w ogóle ona.
No tak powinno być ogólnie. Tak powinno stać, że tu masz...
Jaka, jakie ciastko!
Taki K.
Co za ciastko w ogóle?
No, ułożysz i, i zamówiliśmy jedzonko.
Co to za pałka?
E, taka do rączki po prostu.
Co to za pałka?
A to jest jakby ciastko, nie? Nie wiem.
No. To są ciastka, bo spójrz.
To jest coś.
To jest z tego.
Number one.
Prawie zepsułem.
Oh.
Number one.
Prawie zepsułem.
<clears throat> Look, Bombe, for us.
Pierwsze tutaj też. Ale to też jest twoje.
This is for us, Bubble.
Why for us? For you, not for us.
I can open?
Yeah, you, you need open.
Oh.
Niko, Nikosiu, ja nie wiem, co ty zrobiłeś z tym, jak to się robi.
Oh, Bubble.
Ach.
Oh.
I don't know this beer, but
<clears throat> Keiler. Ist von Bavaria, Schatzi.
I don't know.
Keiler.
I was everywhere for buy.
Natürlich saugut. Kellerbier.
Tak to ma być.
Natur, naturtrüb.
Daj. Two, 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 two.
Bernsteinfarben. Bombe, you also want? No? Bombe? For you is good.
Proszę.
Then you have relax.
Oh, sorry. Sorry, I'm sorry, Nicolas, bo again I open it.
Yeah, Bombe? Then you, then you have relax.
Dawaj, numer jeden. Pokaż, co masz?
O, takie misiątko. Będą same misie.
A to nie tą, to w tą stronę.
No, e, e, e.
I
No persa jeszcze tamtego Alex.
taki, no i tamtego ludzika masz, nie?
No tamtą Alex.
And Michael, what you have?
Mhm. Keiler Kellerbier. <clears throat>
To jest jego pierwszy karabina.
Fajnie, bo masz takim tym jak grosz otwierany. To jest like grosz open, nie?
Ja.
Nice.
O, udało ci się, mamo.
Nice. Nice. You know, I open calendar.
Yeah.
What? What do you buy for me? Ja mam dwa kalendarze.
Oh, where you have this?
What?
Where you have this?
There.
Where?
There. I, ma, ja mam dwa kalendarze adwentowe i może je otworzymy od razu. We can open also, yeah?
Ah.
Okej. To jest kalendarz Trend It Up z D M-u. Otworzymy. Number one.
I don't see number. Ah, here. Okay. Tutaj jest jedyneczka w takim okieneczku. Tutaj. How I need open this? Okay, I need. Beautiful lip balm.
Oh.
Ty znowu. Nie mogę go wyciągnąć. Like this one. Taki. Boom.
Oh.
Mhm. Oh! Smells something like cake.
Kacke?
Cake!
Oh.
Professionalism, you know. Kalenda. And professionalism. Professionalism, woman. Take this for next year. Next year also you have the same.
What?
Yeah. Okej, z tyłu jest napisane, co mama, ale nie będę e, patrzyła. Number one. I don't know, Misia, where is number... A, dobra. Okej.
Number one.
Mamy jedyneczkę. Dobra, to mi się oderwało.
Number two. Number three.
What the hell?
Stehen
Aha, nie wiem, czy mówiłam. Ten kalendarz jest z firmy Balea, z D M-u.
Das ist ein guter Junge. Ist heute ein guter Junge, Bombe.
I mamy Corper Oil.
Ja, Bombe. Ist heute ein guter Junge.
Let the countdown to joy begin.
Ist heute ein guter Junge.
Ale są te. Taki napis świąteczny. Tutaj. <laughs>
Ja, ist heute ein guter Junge, ne?
Let the countdown to joy begin.
What is this?
Mm, Corper oil.
Oh.
Okay. Really small smell. But this is oil, so what it smell? Bardzo mało pachnie. Taka mała buteleczka do torebeczki, znaczy w sensie do torebeczki, do walizeczki, jeżeli gdzieś jedziemy na krótko, dwadzieścia mililitrów. Taki o. Jest okej. Jest okej. Ten lip balsam was better. Ten lip balsam was uh, really better.
Warm embrace the spirits bright, where family and friends unite. We light up the world, forget our troubles for a moment. And every stranger is a friend, so let them join in. 'Cause when joy fills the air, you already know it's Christmas. Love be Compare. It's Christmas time.
Tak leżę sobie u Nikosia, bo wiem, że jutro jedziemy po choinkę i zastanawiam się tak naprawdę, w którym miejscu mm, będzie u niego choinka. Na pewno będzie mniejsza, taka w doniczce. Eee, no zastanawiam się, zastanawiam się, w którym miejscu tutaj można by ją postawić, żeby ładnie wyglądała. Mm, tak stopniowo będziemy coraz bardziej ozdabiać mieszkanie. Też do Nikosia trzeba będzie kupić więcej rzeczy e, do pokoju, żeby on też poczuł taką magię tych świąt. Mm, no bo w salonie wiadomo, jak to w salonie zawsze mieliśmy więcej rzeczy i zawsze będzie więcej rzeczy, a w pokojach właśnie dużo mniej. Nikoś sobie kupił taką <laughs> choinkę em, śpiewającą, więc na pewno <laughs> ona robi tutaj furorę w tym pokoju. Światełka na parapecie, no ale brakuje takiej, takiego naprawdę ogromnego klimatu świątecznego, więc yy, musimy powiedzieć trochę pokupywać, żeby miał taki, taki, uff, taki fest klimat, żeby poczuł tą magię świąt yy, i grudnia całego tak naprawdę. Zmienimy też pościel, no dużo jest w planie, mało jest czasu, no bo jak wiecie, ja pracuję jeszcze na yy, yy, pełny etat, więc no do południa mnie nie ma, albo po południu mnie nie ma, to zależy jeszcze yy, jaka zmiana. Także mało czasu, a dużo pracy, ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. Najważniejsze, że Niko jest zadowolony z elfa, jest zadowolony z kalendarza adwent-, adwentowego. No i mam nadzieję, że każdego dnia będzie szczęśliwy i szczęśliwszy. Zobaczymy. Zobaczymy, co z tego będzie. Jak na razie Niko się kąpie. Ja za chwilę też idę yy, wziąć sobie kąpiel. A jutro, jutro jedziemy po choinkę. Mm, także fajnie. Cieszę się bardzo, bo chyba to jest najlepszy moment, żeby poczuć yy, właśnie, że to już jest ten czas w momencie, w którym już się ma choinkę w domu. A jak się już ma choinkę ubraną, to już w ogóle jest ten czas. E, niesamowite. <laughs> Mm, to jest ta choineczka, którą Niko sobie wybrał, którą Niko sobie kupił. Mm, oj nie, i muszę wam ją włączyć. O, okej.
'Cause when joy fills the air, you already know it's Christmas. Love beyond compare. It's Christmas time.
Ja wczoraj sobie tak w ogóle zrobiłam paznokcie, wyglądają one w ten sposób. Tutaj taki elf, laseczka, w drugiej ręce mam renifera i też laseczkę i taki French czerwony. Takie typowo świąteczne paznokcie, nie? No ja robiłam je wczoraj dość do, do, do późna, więc mam nadzieję, że nawet w miarę ładne wyszły. Dajcie znać, jestem ciekawa na waszej opinii, jak wyglądają, jak wam się podobają. Mam nadzieję, że w miarę okej.
Yeah, it's Christmas time. Mm-hmm.